Debata dnia.
Krzysztof Świątek, druga część debaty dnia w Polskim Radiu 24, a dyskutują redaktor Dorota Łosiewicz, Tygodnik Sieci i Telewizja w Polsce.pl i redaktor naczelny portalu wpunkt.online Michał Piękoś. No, zapowiedziałem temat i jak usłyszeliśmy w serwisie informacyjnym Polskiego Radia 24, Sejm uchwalił specjalną ustawę o ochronie granicy. Zgodnie z zapowiedziami przeciwko tej ustawie głosowały kluby Koalicji Obywatelskiej i Lewicy. Ustawa no, ma zapewnić możliwość ochrony granicy, wyłączenia też w kontekście działań i wojskowych tego pasa, no i zapewnić jakąś możliwość funkcjonowania w tym obrębie, który będzie dalej obszarem zmasowanego ataku, tak zakładamy, po wygaśnięciu stanu wyjątkowego. No ale usłyszeliśmy także w serwisie, że będzie warunkowa możliwość dopuszczenia dziennikarzy. No mówiło się o tym, że komendant Straży Granicznej będzie takie zgody wydawał, ale zacznę może od pytania, czy państwa zaskakuje postawa Koalicji Obywatelskiej, czyli Platformy przede wszystkim i Lewicy. No słyszeliśmy, było ostatnie posiedzenie Sejmu, takie koncyliacyjne, wydawało się, że były też takie deklaracje, na przykład wiceprzewodniczącego Platformy Obywatelskiej Tomasza Siemoniaka, który jeszcze wczoraj mówił w Polsat News, tutaj cytat, jesteśmy skłonni poprzeć rozwiązania, które wesprą Straż Graniczną i funkcjonariuszy. Wczoraj z kolei poseł Szymański z Koalicji Obywatelskiej powiedział, że składa wniosek o odrzucenie tej ustawy już w pierwszym czytaniu, czyli w całości. Mówił o tym, że te rozwiązania naruszają swobody i wolności obywatelskie. Tymczasem, to już jest mój dodatek, artykuł 31 Konstytucji stanowi wyraźnie, tutaj cytat, że ograniczenia praw i wolności obywatelskich można nakładać, ale tylko w drodze ustawy i tylko z uwagi na bezpieczeństwo państwa i obywateli. Czy jest to zaskoczenie? No bo właściwie jest konsekwencja pewna Koalicji Obywatelskiej i Lewicy. Zagłosowali przeciwko wprowadzeniu stanu wyjątkowego, przeciwko jego przedłużeniu, przeciwko budowie zapory, no i teraz przeciwko ustawie o ochronie granicy, mimo że na przykład ta warunkowa możliwość pracy dziennikarzy została dopuszczona. To jest zaskoczenie czy nie, Dorota Łosiewicz?
Ja muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o Lewicę, to Lewica przynajmniej z grubsza od początku mniej więcej mówi to samo i trzyma się swojej narracji. Natomiast Koalicja Obywatelska cały czas zmienia zdanie i naprawdę będąc wyborcą Koalicji Obywatelskiej, a także nim nie będąc, ciężko zrozumieć, jakie właściwie Platforma Obywatelska ma stanowisko w sprawie tego konfliktu przy granicy. Bo z jednej strony słyszymy, że ochrona granicy to jest priorytet i to jest najważniejsze, ale z drugiej strony ciągle jest jakieś ale. Najpierw byli ci harcownicy z Platformy Obywatelskiej przy granicy, potem Donald Tusk w Płońsku powiedział, że no jednak granica, mundur i tak dalej to jest świętość. Potem znowu Koalicja Obywatelska się cofnęła. Potem była ta debata w Sejmie, zresztą w Polskim Radiu przecież pan poseł Mroczek tłumaczył, dlaczego oni byli przeciwko tej zaporze, bo rząd jest opóźniony z ochroną granicy, czyli gdyby ta zapora nie powstała, to byłby wtedy mniej opóźniony, jak rozumiem. Potem Donald Tusk spotkał się z Angelą Merkel, no i wydawało się, że jednak to stanowisko w sprawie ochrony granicy jest dość jasne. Przecież szef EPL-u w Parlamencie Europejskim, czyli wspomniany przez pana redaktora Manfred Weber, też dość jasno powiedział, z czym my mamy na tej granicy do czynienia, że to jest agresja reżimu Łukaszenki, że tutaj powinno być wsparcie Unii Europejskiej dla Polski i tak dalej, łącznie z finansowaniem tej zapory. Po czym znowu Koalicja Obywatelska dokonuje kolejnej wolty i jest przeciwko tym rozwiązaniom. Naprawdę konia z rzędem temu, kto rozumie, o co tam dokładnie chodzi i jakie stanowisko jest w tej sprawie Koalicji Obywatelskiej, bo Lewica mniej więcej trzyma się tej samej narracji, że to jest sprawa, kwestia humanitarna, chodzi o humanitarne traktowanie migrantów i mniej lub bardziej, ale tej narracji Lewica się cały czas trzyma i tutaj jeszcze to stanowisko mogę zrozumieć. No, ładna postawa Koalicji Polskiej, dlatego że mi się podobało to wystąpienie w parlamencie Władysława Kosiniaka-Kamysza, który powiedział, że jednak interes Polski nad interes partyjny. No i wydaje się, że od tej debaty i od tego takiego uspokojenia, lekkiego wyłagodzenia konfliktu politycznego tego się trzyma. Polska 2050 mniej więcej też. Natomiast naprawdę jeśli chodzi o Koalicję Obywatelską, to ja kompletnie nie rozumiem. Natomiast jeszcze tylko jedno zdanie bym powiedziała a propos poprzedniej wypowiedzi redaktora Pieńkosia, bo chciałam się tylko odnieść do tego uszczelnienia granicy, bo pan z jednej strony mówi, że nastąpiło uszczelnienie granicy, a z drugiej strony jest pan przeciwko budowaniu zapory. No ale gdyby tej mniejszej zapory, tego drutu, tego zasieku tam nie było, no to do tego uszczelnienia by nie doszło. To uszczelnienie nastąpiło dlatego, że ta mniejsza zapora tam jest, no i że Straż Graniczna, wojsko, policja może dzięki temu no, jakoś ten przepływ kontrolować. Wyobraźmy sobie, co by było, znaczy przepływ, nie przepływ, tylko no, nie dopuścić do naruszenia integralności terytorialnej Polski. Gdyby tej zapory tam nie było, no to przecież mielibyśmy te masy, które by wbiegły, no i co, mieliby ich łapać? Nie wiem w jaki sposób. Tutaj teraz widzę wypowiedź rzecznik Straży Granicznej, która mówi, że zmieniła się taktyka służb białoruskich, jawnie przy nas tną ogrodzenie, pomagają przy forsowaniu granicy. No ale dzięki temu ogrodzeniu ta granica jest trudniejsza do sforsowania i to uszczelnienie, o którym pan mówi, to jednak jest wynik pracy służb i tego, że ta jakaś zapora tam jest. Inaczej tego uszczelnienia by nie było, więc wydaje mi się, że to takie trochę sprzeczność, mam taki dysonans w tym też, jak rozumieć te słowa, bo jeśli zapora będzie większa, silniejsza, mocniejsza, no to wtedy nie trzeba by było używać, nie wiem, armatek wodnych, nie trzeba by było otwierać tego bezpośredniego ataku. No i byłaby jeszcze lepiej po prostu strzeżona i byłaby bezpieczniejsza.
Mogę odpowiedzieć?
To zaraz Michał Piękoś, a ad vocem od razu. Dobrze, proszę bardzo.
Ad vocem, no oczywiście możemy zbudować mur na granicy, ale pamiętajmy, że każdy mur można obejść. Mamy także granicę z Ukrainą, później mamy też granicę z obwodem kaliningradzkim. Być może tutaj może jakaś współpraca nastąpić. Dalej mamy jeszcze granicę przecież także z Litwą, dalej mamy Łotwę. Także tutaj wydaje mi się, że w sensie długoterminowym budowanie takiej stałej zapory nie ma szansy okazać się skuteczne, co zresztą no już udowodniliśmy na przykładzie tej granicy z Meksykiem, że się krótkoterminowym jesteśmy w stanie wysłać wojska, zatrzymać to, ale dopóki nie będzie pewnego konsensusu, dopóki nie będzie pewnego agrément na poziomie politycznym pomiędzy Łukaszenką i Unią Europejską, czy Łukaszenką, Polską i Merkel, tak długo ten problem będzie cały czas trwał. No, sam widziałem taki filmik, gdzie uchodźca, właśnie, czy imigrant z Meksyku przeskakiwał na drugą stronę takiego 10-metrowego muru przy pomocy liny i haku i zajęło mu to około 20 sekund. No.
Jak wiadomo, żadna granica nie jest stuprocentowo szczelna, ale jeszcze mam pytanie do redaktora Piękosia w kontekście tej uchwalonej, jak usłyszeliśmy przed momentem, ustawy o ochronie granicy, bo redaktor Łosiewicz mówi o tym, że no jest w stanie zrozumieć argumentację konsekwentną lewicy w kontekście aspektów humanitaryzmu. No ja przyznam, że mam tutaj spore wątpliwości, bo no w tej chwili, jeżeli obserwujemy zorganizowane grupy mężczyzn, które są jeszcze, jak można to przecież obejrzeć też na filmach z drugiej strony właśnie granicy, które są wyraźnie przygotowywane do forsowania. No słyszymy o tym niszczeniu granicy, o używaniu różnego rodzaju na przykład sprzętu, który ma oślepiać naszych funkcjonariuszy granicznych, albo granatów hukowych. No doszło do bitwy tak naprawdę regularnej, do jakiej dochodzi może w czasie brutalnych demonstracji, z użyciem z kolei z próbą stłumienia ze strony polskiej, z użyciem armatek wodnych. Czy tu w ogóle, bo ja rozumiem, lewica zawsze mówi, nie ograniczajmy wydatki na obronność, make love not war. No można się by było zgodzić na ten pacyfizm, gdybyśmy mieli położenie Portugalii, to ja byłbym nawet pewnie pacyfistą. Ale mamy takie położenie, jakie mamy. Ale czy w ogóle ten argument humanitarny można jeszcze poruszać, skoro my widzimy tak naprawdę...
Ja bym tylko jedno zdanie powiedziała, bo pan trochę wypaczył moje słowa. Ja nie powiedziałam, że ja rozumiem argumenty. Ja tylko powiedziałam, że Lewica względnie trzyma jedną linię, natomiast Koalicja Obywatelska ciężko zrozumieć, o co jej chodzi.
Okej.
Ja nie powiedziałam, że ja rozumiem argumenty Lewicy i że je
Dobrze.
Ale że jest konsekwentna.
legitymizuję, tylko że oni trzymają się konsekwentnie, więc mogłam się spodziewać, bo pan mnie pytał, czy możemy się spodziewać takiego wyniku głosowania, więc tak po lewicy można było się spodziewać, ponieważ ich argumentacja była konsekwentna.
Dobrze. Okej.
Natomiast Koalicja Obywatelska codziennie mówi co innego i naprawdę trudno przewidzieć, co danego dnia myśli, więc jakby tylko tu doprecyzuję.
Dobrze, to jest to doprecyzowanie. Ale rzeczywiście ten argument humanitarny jest podnoszony i czy on w ogóle jeszcze no jest, że tak powiem, racjonalny, czy w ogóle znajduje potwierdzenie w rzeczywistości? Michał Piękoś.
No widzimy tych najemników białoruskich, którzy zapędzają migrantów, uchodźców na te wozy policyjne, na linię polskich policjantów, na linię Straży Granicznej, na armatki wodne, na armatki z gazem. Ale nie sądzę, żeby ci ludzie, którzy są przez służby specjalne czy jakichś najemców białoruskich na te armatki wodne zapędzani w zimę, w deszczu, robili to jakoś z wielkim entuzjazmem. Zresztą było widać na tych filmikach, które udostępniła Straż Graniczna, że po tym jak ta fala została odepchnięta przez Straż Graniczną, to później ta grupa ludzi, która tam biegła na te armatki wodne, która próbowała przesuwać ten płot, to była może grupa kilkunastu czy kilkudziesięciu osób. Także myślę, że ci ludzie też powoli zaczynają zdawać sobie sprawę, że stają się ofiarami pewnej wojny informacyjnej, ponieważ oczywiście strona białoruska okłamuje tych ludzi, mówi, że oni muszą szturmować, że muszą atakować, ale myślę, że to jest też pewna formuła, która się wyczerpuje, ponieważ oni też nie są naiwni. I myślę, że zdadzą sobie sprawę prędzej niż później z tego, że to, co mówi Łukaszenka, ta olbrzymia propaganda, która jest im przekazywana, jest zwyczajnie nieprawdą. Tutaj wspomniał pan o tych agresorach rzucających kamieniami. Niewątpliwie byli ludzie, którzy rzucali kamieniami, ale jak wiemy, też Łukaszenko zatrudnił do tego różne osoby, które kiedyś były w armiach, gdzieś tam na Bliskim Wschodzie, byłych policjantów, byłych żołnierzy, przetransportował ich tam. I wiemy też, że oni wzniecają dużą część tej właśnie agresji, tych złych emocji, że koordynują te działania takie zaczepne. Myślę, że na przestrzeni następnych tygodni ta sytuacja jakby zostanie opanowana. Ten arsenał potencjalnych działań ze strony migrantów i ze strony tych zaczepników zwyczajnie się wyczerpie.
Oby tak było. To jeszcze jedno pytanie w kontekście tego kryzysu na polsko-białoruskiej granicy i konsekwencje uchwalenia tej ustawy, czyli to, co usłyszeliśmy, warunkowe dopuszczenie dziennikarzy. Pytam o to w kontekście, no bo można zakładać, że w takim razie o te akredytacje, jeżeli będą udzielane przez komendanta Straży Granicznej, będą się ubiegały także redakcje zagraniczne. No i pytam w kontekście materiału opublikowanego przez CNN, co do którego trzeba było prostować, to nawet prostowała, tutaj szacunek, niemiecki portal Deutsche Welle musiał prostować, bo CNN podała, że Syryjczyk, który próbował przekroczyć granicę polsko-białoruską, został pobity przez służby. Dziennikarze CNN nie odróżnili barw mundurów i tak jak to informował portal Deutsche Welle, no to nie było tak, że został pobity przez strażników granicznych Polski. I no, CNN w tym materiale po prostu dopuściła się manipulacji. Czy w takim razie, no jesteśmy wszyscy dziennikarzami, pytanie, czy to dobrze, czy źle? Dorota Łosiewicz.
Manipulacji można się dopuścić w każdym momencie, nawet siedząc przy biurku w Warszawie, czego dowody mieliśmy, już nawet nie chcę tutaj palcem wskazywać redakcji, ale były redakcje, które jakby opierały swoje materiały na przekazie służb białoruskich i nawet się z tym specjalnie nie kryły, tylko się na to powoływały, więc jeśli ktoś będzie chciał dokonać manipulacji, to dokona jej bez względu na miejsce, w którym jest. Być może to takie dopuszczenie części dziennikarzy, czyli dziennikarzy akredytowanych, pozwoli jednak puszczać w świat obraz prawdziwy, a nie obraz wyprodukowany przez białoruskie służby, bo jednak dużo tego idzie w świat. No my dostajemy rzetelną informację, mam wrażenie, od Straży Granicznej i od służb, które chronią naszej granicy. Natomiast wciąż jest grupa dziennikarzy, którzy posługują się białoruskim przekazem i te redakcje no, równie dobrze mogłyby nadawać w Mińsku. Natomiast no, jest jednak szansa, że szerzej pójdzie w świat obraz prawdziwy tego, co tam się dzieje. No dobrze, żeby rzeczywiście, żeby były akredytacje, żeby tam nie zapanował chaos na tej granicy, tak, żeby tam się nie działo jakieś piekielne sceny, które już na samym początku tego kryzysu widzieliśmy, ale być może to jest jednak nadzieja na przekazanie w świat prawdziwego obrazu, bo no, manipulacji można się dopuścić będąc w każdym miejscu. Jeśli ktoś chce zmanipulować, no to <laughs> zrobi to gdziekolwiek będzie, czy będzie na granicy, czy będzie w Warszawie, czy w Krakowie, to nie będzie miało wielkiego znaczenia. Przecież widzieliśmy te manipulacje z dzieckiem, któremu dmuchano dymem w oczy i jakby tutaj nikt nie czuł się jakoś skrępowany, żeby tym przekazem manipulować i kłamać.
To nim oddam głos redaktorowi Piękosiowi, to chciałbym jeszcze przywołać, dzisiaj na naszej antenie był gościem także profesor Andrzej Zybertowicz, doradca prezydenta, który mówił właśnie o tym, w jaki sposób, no to się odnosił do mediów zagranicznych, one przedstawiają schematy wydarzeń pasujące do ich wyobrażeń. Posłuchajmy fragmentu tej analizy profesora Zybertowicza.
Media, które kiedyś dla dziennikarzy z całego świata, mam na myśli teraz media amerykańskie, były wzorcem rzetelności, same pogrążyły się w tej krucjacie ideologicznej i cały czas na przykład w przypadku Polski nie weryfikują informacji, nie prowadzą analizy zarzutów o łamanie prawa w Polsce, tylko powtarzają schematy myślowe pasujące do ich wyobrażeń.
No i właśnie, to czy to nie jest ten problem, że problem weryfikacji no, tego, co mówi profesor Zybertowicz, media amerykańskie były wzorcem, no a teraz trochę tym wzorcem przestały być. Jak widzi to Michał Piękoś?
No faktycznie dopuściliśmy do takiej sceny dosyć niepokojącej, gdzie to media zachodnie, amerykańskie filmują ze strony białoruskiej, a nie mają dostępu do strony polskiej. I to może faktycznie w widzach budzić takie wrażenie, że Polska ma coś do ukrycia, że nie chce ich dopuścić. Więc to faktycznie myślę, że jest źle odbierane i im szybciej dopuścimy tam dziennikarzy, tym lepiej, ponieważ trzeba walczyć z tą wojną informacyjną, którą prowadzi Łukaszenka. No, media amerykańskie, jak wiemy, to są przede wszystkim wielkie korporacje, które reprezentują różnego rodzaju interesy. No, nie są to na pewno media obiektywne. Są też to media, które wspierają też i są przyjazne zawsze bardziej jednej stronie politycznej niż drugiej. Więc tutaj jakiś taki antagonizm pomiędzy ultraliberalnym CNN-em czy MSNBC, a władzami w Polsce jest normalny i jest zrozumiany. Myślę, że oni nawet nie próbują być w żaden sposób obiektywni czy neutralni. Pytanie, czy są w tym swoim przekazie sprawiedliwi. I myślę, że tutaj, aby pomóc tej sytuacji, na pewno trzeba pozwolić, aby mogli nadawać z obu stron. A jeżeli chodzi o zachowanie Platformy Obywatelskiej, bo jeszcze do tego chciałem chwilkę nawiązać, no to z jednej strony mamy jak takie dwie twarze tego. Mamy twarz Franka Sterczewskiego, posła Koalicji Obywatelskiej, który biegł przez pole, przewracał się z niebieską siatką z Ikei, aby przekazać uchodźcom, jak to sam powiedział, smakołyki. A z drugiej strony mamy Radka Sikorskiego, który mówi o potrzebie obrony Polski przed falą nielegalnych migrantów. Także tutaj widać, że ta koncepcja Donalda Tuska na Platformę Obywatelską, czyli będąca takim bardzo, bardzo taką szeroką koalicją, w sumie bez żadnych poglądów, bez żadnych przekonań, od centrolewicy po centroprawicę, czy jakąś taką prawicę, w takiej konfrontacji z rzeczywistością, w konfrontacji z realnym kryzysem się zupełnie nie sprawdza, bo może na co dzień tego wyborcy tak nie widzą, ale w momencie, kiedy jest sytuacja zagrożenia, w momencie, kiedy trzeba dawać konkretne recepty i konkretne pomysły, no wtedy ten cały pomysł Koalicji Obywatelskiej się rozjeżdża. Pani redaktor Łosiewicz słusznie zauważyła, że z kolei lewica jest bardzo konsekwentna, lewica jest proczłowiecza, lewica widzi też tą olbrzymią niesprawiedliwość, która spotkała tych uchodźców. I tutaj naprawdę trzeba zauważyć, że oczywiście bezpośrednią odpowiedzialność za to cierpienie tych uchodźców ponosi Łukaszenka i o tym trzeba mówić, ale pośrednio są za to odpowiedzialne także państwa NATO, które przez dekady okupowały, bombardowały, najeżdżały kraje na Bliskim Wschodzie i dzisiaj zbierają żniwa tychże wojen. Także to nie jest tak, że my możemy powiedzieć, że my nic z tym nie mamy wspólnego i umywamy sobie od tego ręce.
Szanowni Państwo, to na koniec to co prawda możemy poświęcić seminarium albo odrębną debatę, żeby podsumować 6 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości, a mamy 4 minuty do końca, więc po 2 minuty dla Państwa, ale pytanie o to podsumowanie w kontekście politycznym, społecznym, ale może także pytanie, bo no, sondaże pokazują, że Prawo i Sprawiedliwość ma szansę na trzecią kadencję. No nie jest tak, że w połowie kadencji można Prawu i Sprawiedliwości czy Zjednoczonej Prawicy te szanse odbierać. To może pytanie w tym podsumowaniu jeszcze dodatkowe. Od czego będzie zależała ocena Polaków za 2 lata, przyjmując konstytucyjny termin wyborów, co do głosowania za utrzymaniem aktualnego układu rządzącego bądź przeciw? Zaczyna redaktor Łosiewicz.
No na pewno od tego, jak sobie władza poradzi z tym konfliktem przy granicy, jak sobie ostatecznie poradzimy z pandemią, jak w ostatecznym rozrachunku wyjdziemy także gospodarczo po pandemii, bo to, co się przez tych 6 lat na pewno najbardziej udało, to były projekty społeczne. Tutaj największy plus. No i generalnie to, że jest jednak konkretna wizja Polski, znaczy wyborca Zjednoczonej Prawicy w przeciwieństwie do wyborcy Koalicji Obywatelskiej, ten wyborca wie, jaki jest program Prawa i Sprawiedliwości, wie, czego Zjednoczona Prawica chce, wie, do czego zmierza. Czy wszystko się udało, to już jest inna kwestia i na to czasu nie ma. Dużo się udało, coś się nie udało, ale sporo rzeczy się udało i jakby wyborca Prawa i Sprawiedliwości wie, gdzie jest, dokąd zmierza, co ma zapowiedziane i czego może się spodziewać. No, tego zupełnie nie wie wyborca Koalicji Obywatelskiej. Tam jest miotanie od ściany do ściany, totalność, krytykowanie wszystkiego, co robi rząd Prawa i Sprawiedliwości, ale nawet Lewica przyznaje, no, socjaldemokraci przyznają, że te programy społeczne się udały, no bo To skrajne ubóstwo zostało w dużej mierze wyeliminowane, no i polskim rodzinom żyje się lepiej. To było obiecane i to się udało osiągnąć.
I redaktor Michał Piękoś.
No tutaj Koalicja Obywatelska na pewno ma dużą szansę, aby te następne wybory przegrać. No wynika to z tego, że tam cały czas niestety panuje taki pewien paradygmat, który wydaje mi się już dzisiaj dosyć odrealniony. Wydaje mi się, że co się udało pod rządami PiSu zrobić, to udało się przekonać ludzi, że nie jesteśmy skazani na taki system, gdzie bogaci się tylko i wyłącznie bogacą, a biedni tylko i wyłącznie pozostają biedni. No, Platforma Obywatelska cały czas jakby żyje w tym systemie, w tym sposobie patrzenia na państwo, które jest gdzieś tam zakorzenione w myśleniu Balcerowicza. No, na pewno jeżeli chodzi o to, co PiS obiecywał i to, co się <laughs> udało dokonać, no to tutaj na pewno to na osobną rozmowę, bo wiele rzeczy, także z zakresu flagowych projektów, jak prawa pracownicze, jak walka z umowami śmieciowymi, no nie udało się temu rządowi. I tutaj oczekiwalibyśmy więcej. Ale myślę, że tutaj Platforma Obywatelska pod wodzą Donalda Tuska może mieć olbrzymie problemy, bo ludzie faktycznie mają takie przekonanie, że to nie jest nic nowego, że to jest tylko taki powrót do tego, co już pamiętamy.
I to musimy na tym spuentować. Rzeczywiście poświęcimy pewnie odrębną debatę. Może na koniec roku. Bardzo Państwu dziękuję za dziś. A byli z nami redaktor Dorota Łosiewicz, Tygodnik Sieci i Telewizja w Polsce.pl.
Dziękuję.
Dziękuję. I redaktor Michał Piękoś, redaktor naczelny w punkt.online. Dziękuję bardzo. Krzysztof Świątek.
Dziękuję pięknie.
Do usłyszenia.